No już, siedemnaście F P S ów, trzydzieści, dobra.
Dobrze.
O, znajdźka.
To, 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 to.
Jeszcze jedna.
Vicky Vale reporting.
Bane.
Frequently depicted by street artists.
Dobra, będę ci mówił, kiedy masz shift przytrzymać. Już. <laughs>
Dlaczego?
Bigo! Ty klocuchu. Ej, dobra. Eee, shift. Jeszcze nie. Dobra, teraz. Daj go!
Jak mu się życie odnawia.
Daj go!
Shift.
Ja jestem w powietrzu, mam to w dupie.
Ła.
On jeszcze urośnie, on będzie w wielkości słupa. <laughs> Ej, on zaraz słup rozwali. Tak, on zaraz...
Shift.
Shift trzymaj teraz.
No, trzymam, trzymam.
Sobie oddal najlepiej kamerę na bardzo wysoko. Znaczy, żebyś bardzo daleko miał kamerę, bo to ci się przyda. Dobra, bijemy go.
No ty kurna, ale urósł.
To nie?
Masz jeszcze. Trochę czarami cię zniszczę. Oj, nie, nie zdążyłem shifta nacisnąć. Shift! Działaj!
A, już. Za, za, za dobrze, za dobrze gramy.
Szybko poszło. L.
O, zajebiste te rzeczy.
Bane. O, coś dostałem ciekawego. Na końcu.
No kurwa, czemu ja nic nie wygrałem?
Dostałem dwa przedmioty.
Daj mi ten.
Co?
Na ramienniki.
Przecież mnie... To twoje?
No nie wiem, zabrałeś mi na, na ramienniki, ty parszywa kurwa.
<laughs> Masz. Eee, nie, no. Nie chciałem usuwać, to się wyrzucę.
<laughs> Nie wiem.
Nie chciałem ubrać.
No, musisz na mnie ten...
Czekaj, to weź trochę niżej. Czekaj, nie ruszaj się. Zobaczę, czy da się tak przesunąć po prostu.
Kamera mi uciekła. No stój w miejscu. Nie da się. Czekaj, jak to się... Nie no, powinno się wymieniać.
Boże, jaki ty głupi jesteś.
No to... Nie dam ci.
<laughs> No poczekaj! To się chyba tak robiło, czekaj, tu się... Nie tu, tu jakoś...
Pasku jeszcze nie miałem.
Tu... Mm.
Mam pasek.
Chyba nawet nie da się, wiesz?
Powinno się dać.
H W T P, dobra, i czekaj, zagadam do tego Nightwinga i lecimy dalej.
Good job, hero. I'll take care of Bane.
Good job.
Thanks for the assist.
Kilo.
No nie! Itemy hmm. zmieniałem.
Sometimes I wonder why I stay in this stinking, polluted city.
Pingwin?
The Falcones, Bane, Two-Face,
Dokładnie.
Two-Face.
Mad Hatter, that Hush freak, Killer Croc, Catwoman, not to mention the Joker. There's too much competition. But I'm a businessman, and I smell opportunity. So when this little gang war blows the lid off Gotham, Penguin's gonna have a nice little umbrella for when it starts raining blood.
Belweder. Ciekawe, czy by przeszedł superbohater na L S.
Ciekawe czy ten, ciekawe czy będzie będą pingwiny.
Ale co, z pingwinem czy będziesz walczyć?
Nie, z pingwinami jego. Bo w filmie było, że pingwiny ten.
<clears throat> Głupi jest. A, w filmie tym starym?
No, że pingwiny były. Na samym końcu, takie duże.
Ech.
Takie bomby, jeśli dobrze pamiętam, to były bomby właśnie.
Czekaj, bo coś mi na żółto tam miga. Nie wiem co.
Gdzie?
A nie, nic, dobra, idziemy.
Czekaj, a, exit, tak.
Masz już dziewiąty poziom?
No.
Jeez.
Słyszałem, dobra. Wyłączę nagrywanie.